Cześć, z tej strony Kamil Konstruktor, a to jest program, w którym wybieram losowy przedmiot i losowy surowiec, z którego ma być zrobiony. A w dzisiejszym odcinku wylosujemy samolot! Z czego będzie zrobiony samolot? Przydałby się jakiś fajny, lekki, łatwy surowiec do zrobienia samolotu, który dobrze by było, gdyby latał. Z drutu! Nie! Myślałem, albo będzie mega łatwo, czyli wybiorę jakiś papier albo druk 3D, albo będzie mega ciężko, czyli jakiś beton albo gips, a to drut. Przecież drut nie ma nawet siły nośnej. Pokażę wam drut, jaki mam. Taki mam drut. Stalowy, 1 czy 1,5 mm. To jest zwykły drut stalowy i na nim jest trochę rdzy. Taki już kupiłem w sklepie. Mógłbym zrobić z niego jakąś artystyczną rzeźbę przypominającą samolot, ale to nie byłoby to. Nasz samolot musi latać. Rozwiązanie jest jedno. Jestem. A więc drut ocynkowany, specjalny topnik, który pomoże nam w lutowaniu stali ocynkowanej. Bierzemy się do roboty. Przy lutowaniu taki drut bardzo szybko się nagrzewa i żeby nie poparzyć sobie rąk, przydatne jest imadło. Ukroiłem sobie sporo 30 cm drucików. Te druciki posłużą jako główne skrzydła samolotu. Muszę je tylko ze sobą zlutować, żeby utworzyły jednolitą powierzchnię. Pozbędę się podkładki, bo ona nie lubi gorąca. Normalnie stalowy drut jest nie do zlutowania zwykłą lutownicą, ale to jest drut ocynkowany, czyli ma warstwę cynku na sobie. I dodatkowo, żeby jeszcze łatwiej się lutowało, mam specjalny topnik, który jest właśnie do takich drutów. Wykonajmy może pierwszy lut. A, tak przy okazji dowiedziałem się, że taki topnik jest toksyczny dosyć, dlatego lepiej korzystać w wentylowanych pomieszczeniach z niego. Okej, jest to dla mnie zaskakujące, bo normalnie cyna się w życiu by nie chyciła stali, a teraz magicznie działa. W praktyce okazało się, że taka lutownica zwykła ma zbyt małą moc grzewczą, żeby zlutować ze sobą, zagrzać tak dużą ilość drutów. O ile jeden, dwa druciki nie stanowi to problemu, to gdy mamy tak wielki kawał metalu, to zbyt szybko ta cyna zastyga i nie da się wręcz takim zwykłym grotem tego rozgrzać. Dlatego użyłem palnika. Najpierw zlutowałem ze sobą same końce drutów, potem punktowo w połowie i dopiero na końcu pokryłem cały ten plik warstwą cyny, po to, żeby te druty się nie rozjeżdżały, żeby były ze sobą ładnie, fajnie sklejone. No i nie obyło się bez wypadków przy pracy, na szczęście tym razem rozgrzany grot spadł tylko na koc, a nie na moje udo. Lutowanie tych drutów ze sobą to jakiś koszmar. Jeszcze jakoś udało się ze sobą zlutować ten pęk 10 drutów i ten pęk 8 drutów, tylko jak gdy chciałem je połączyć, okazało się, że krzywizny pomiędzy nimi są inne. Zacząłem rozbijać młotkiem to i prostować, to wtedy zaczęły pękać, potem już się kolejny raz nie chciały zlutować. Koszmar! Tylko to nie jest najgorszy problem, bo mógłbym to dopracować, wyrzeźbić, żeby to było piękne i idealnie proste, tylko to jest bardzo ciężkie. To wręcz mogłoby jako maczeta robić. Naprawdę, z taką wagą nie ma szans, żeby to poleciało. No żeby tutaj na pewno udowodnić, pierwszy samolot oczywiście nie zadziała, nie ma opcji, nawet nie dorabiałem stateczników, jest zbyt ciężki.
Się wbił w ziemię prawie. Ale zobaczcie, jaki on odgłos wydaje. To bardziej przypomina maczetę niż samolot. Powtarzamy losowanie. Nie. Skorzystamy z koła ratunkowego. To co, jest takie koło ratunkowe? Jest, to mój program, mogę sobie takie robić. Z racji tego, że jestem konstruktorskim lamerem i nie umiem zrobić latającego samolotu z drutu, tworzę samolot z drutu z wykorzystaniem innego surowca. Potrzebuję coś, co będzie cienkie, w miarę lekkie i dostarczy nam siłę nośną. Zarazem użyję go naprawdę w minimalnej ilości, żeby aż tak nie cheatować. Myślę o folii aluminiowej, jest podobna do drutu, jednocześnie jest cienka i powinna nam pomóc w wytworzeniu siły nośnej. Pobrałem sobie takie plany z internetu piankowego szybowca, który powinien w teorii działać i zacząłem wyginać z drutu kształty odpowiadające skrzydłom, statecznikom i wszystkim innym częściom. Lutowanie takich elementów punktowo, precyzyjnie z użyciem topnika było mega przyjemne. Dało się zachować niesamowitą precyzję i naprawdę nieporównywalne jest to, z czym robiłem w pierwszej części, gdzie walczyłem ze skrzywiającymi się drutami. Tutaj wszystko z zegarmistrzowską precyzją dało się dopracować. No i poszło wszystko naprawdę sprawnie. Gorzej w przypadku pokrycia, które miało być z folii aluminiowej. Na początku postanowiłem, że przylutuję je do drutu. Niestety, pomimo tego, że użyłem dopnika, w ogóle cyna nie chciała się trzymać tego sreberka, odchodziła. Dlatego postanowiłem wykorzystać stary, sprawdzony klej cyjanoakrylowy, czyli klej do plastiku. Korzystałem tutaj z aktywatora, który przyspieszał jego schnięcie, dlatego w ułamku sekundy tutaj wszystko zastygało. Na planach modelarskich jest taki znaczek, który znacie z crash testów albo z mojego kanału. Oznacza on środek masy i to jest bardzo ważne w przypadku samolotów, ponieważ dokładnie tutaj musi znaleźć się punkt balansu. Gdybyśmy umieścili w innym miejscu, ten samolot nie byłby w stanie latać. Na stateczniki, czyli na ogon samolotu, poszło dosyć dużo surowca i przeważał on do tyłu, dlatego musiałem dla równowagi umieścić ciężarek na przodzie samolotu. Dobrze, przetestujmy więc naszą drugą wersję samolotu z drutu. Żeby udowodnić, że ten kształt w ogóle działa, zrobiłem taki sam z kartonu, który teoretycznie powinien działać. Podejście drugie. Coś za wysoko się wznosi, wkleję mu pięciogroszówkę na przodzie. I wyschnięte. Taki klej mocno się przydaje w terenie. Dobra, poprawiona wersja. No, dalej się wznosi zbyt wysoko, ale zdecydowanie lepiej. Dalej te wyważenie nie jest idealne, ale widzicie, jak bardzo waga jest ważna w samolocie i dlaczego ta pierwsza wersja w ogóle nie miała prawa zadziałać. Wersja metalowa. Zanim ją przetestuję, przypomnę, że w tym tygodniu zrobiłem ankietę, w której wzięło udział 2,5 tysiąca moich widzów, z czego 1800 ponad majsterkuje. A na moim Discordzie dla majsterkowiczów jest tylko 20 osób, także możecie dołączyć, link w opisie. Że ten samolot leci sobie idealnie w górę, ale nie spodziewałem się, że tak poleci. Myślałem, że runie w dół. Ten ciężarek z przodu ma taką zaletę, że można nim manewrować trochę.
On po każdym upadku się trochę krzywi. Trzeba go poprawiać. Rzucę nim może w tamtą stronę, żeby poleciał tam. To chyba był najlepszy rzut, 4,5 metra. Niestety jego ostatni lot. Można śmiało powiedzieć, że ten samolot działał. Co prawda znosiło go gdzieś tam do góry, w bok, ale to jest kwestia raczej wyważenia tego, że nie zrobiłem tego idealnie, precyzyjnie i tak jak powinno być to wyważone. Ale ewidentnie był w stanie sobie szybować, pięknie latać. Nie to co ten pierwszy, który wbijał się w ziemię. Czy da się zrobić samolot z drutu? Przy użyciu lekkich cheatów, czyli pokrycia innego niż drut, taki jak folia aluminiowa czy jakaś folia plastikowa, jak najbardziej tak, ale z samego drutu moim zdaniem nie. Subskrybuj!